Witajcie, dzisiaj mamy piętnaście jajek kurzych takich za, że dużo mają piórek, w sumie nie wiem, bo brałem od sąsiada i mi właśnie powiedział. I czternaście jajek perliczych i będziemy wkładać do inkubatora. Nagrywam telefonem, więc nie będzie takiej super jakości, ale o właśnie, te, mam taki inkubator na sto dwanaście jajek i te koszyczki są takie za małe i te jajko się trochę rusza. E, ogólnie napiszę, zrobię oddzielny odcinek i po, powiem wam, ile e, takie jajka, takie zapiórzone kury zobaczycie potem je w innych odcinkach i powiem dokładnie, ile się one inkubują w inkubatorze. Mamy już trzecie jajeczko tych kurek takich, <laughs> że mają dużo piórek. Tak właśnie pani nam powiedziała. Tylko tak, jeszcze jedna sprawa. Czubkiem zawsze do dołu. Musicie sobie zobaczyć każde jajko, że czubkiem do dołu było. Pamiętajcie, czubkiem do dołu. U góry jest zawsze tlen. U góry zawsze e, takim, tako, nie wiem, gładszą powierzchnią, taką bardziej okrąglejszą. Tam jest tlen i kur, kura, kurczak, gęś, kaczka zawsze nie od...
Oddycha, więc e, tak jak mówię, musicie tak robić, bo inaczej e, kura czy perliczka właśnie nie wyjdzie.
I jak mówiłem, to właśnie takie kurki, takie zapiórzone, że mają strasznie dużo piórek, aż na, aż na oczach. To właśnie to są takie małe jajeczka, z tego możecie zauważyć, no bardzo małe jajeczko. I właśnie od tych kurek zapiórzonych mamy właśnie piętnaście jajeczek. Tyle udało się yy, kupić. Czekajcie, ja tu właśnie sobie powkładam, oby tu wszystkie tacki i tak nie będą. Ale jestem ciekaw właśnie, ile te kurki takie zapiórzone będą się inkubowały w inkubatorze i żeby wszystkie najlepiej e, się właśnie e, wykluły. <laughs> Tak by było najlepiej. I tu mamy już dwa rządki zapełnione nimi, takimi kurkami, jak to pani powiedziała, em, zapiórzonymi, coś takiego, że mają. Widziałam, mogę wa- w tym właśnie nagraniu jeszcze będzie takie zdjęcie z taką kurką, więc nie bójcie się, będziecie wszystko widzieć. <laughs> Tak samo jak ja widziałem, takie zdjęcie wam e, profesjonalne wyślę tutaj na YouTubie. A właśnie, nie wiem, czy widzieliście, ale tu w ogóle są części do innego inkubatora. Właśnie ten inkubator się nam spalił. Niestety, no ale się spalił. Płyta taka grzewcza właśnie się spaliła.
No i będę musiał zamawiać chyba z Chin. A z Chin to wysyłka trzydzieści dni, więc będziemy czekać. I oby było w ogóle to, co zamówiłem, bo tam są w ogóle takie dwa panele, jakieś dochodzące właśnie do takiego źródła e, grzania.
No i będzie trzeba chyba trochę jajek dołożyć kurzych. Na razie tak mamy. Tu jeszcze są trzy jajeczka. Ja jeszcze potem, po, teraz to widzicie nagranie, ja to potem jeszcze sobie posprawdzam, żeby wszystko było idealnie.
E, dobra, i mamy tak to zapełnione właśnie. I teraz chyba idę dołożyć jeszcze e, kur takich, e, no takich zwykłych domowych kur. Więc tak, tu mamy kurki właśnie takie, zobaczycie na nagraniu, na zdjęciu jeszcze myślę, że da radę, e, dam radę wrzucić właśnie e, z takich kurek e, takich zapiórzonych i perliczki. Ciekawe jak z tymi perliczkami, bo już mamy pięć perliczek w hodowli. Będę mógł wam jeszcze pokazać na nagraniu, ale nie wiem, <laughs> czy pokażę. No zobaczę, ale ogólnie dzisiaj chciałem właśnie nagrać taki odcinek z wkładania jajek do inkubatora. E, takie ogólne informacje jeszcze o nim i w ogóle, i tak, i będziemy jedną półeczkę kłaść ich, bo za dużo jajek nie mam i za bardzo mi też za dużo tych perliczek i wszystkich y, stworzeń w hodowli, pisklaków, ptaków nie jest mi za bardzo dużo potrzebne. Ciąg dalszy, yy, więc tak, jeszcze sobie wziąłem cztery jajka kurek ozdobnych, razem będzie dziewiętnaście jajeczek. Ja już sobie tu też powkładam i czekamy za trzy tygodnie, ile się tam kurek wylęgnie. E, ogólnie to wziąłem te kurki ozdobne i kurki domowe, więc będziemy mieli trochę tych i tych. Czekajcie, czy się dobrze kładę. Czubkiem do dołu, czubkiem do dołu. Więc sobie będę musiał jeszcze zapisać w notatniku, którego wkładałem jajeczka do inkubatora. Zaraz wam pokażę, jak wszystko wygląda po włożeniu jajeczek, więc widzimy się zaraz. Jeszcze nie pokazałem, mamy trzeci dzień już inkubacji, więc perliczkom zostało dwadzieścia dni do wyklucia się, a kurkom yy, zostało piętnaście dni tym ozdobnym, tym właśnie po prawej stronie, co są. I tutaj jeszcze dołożyłem jajek yy, kurzych, tych domowych, to jest taki rodzaj kur. Tutaj jeszcze mamy cztery jajeczka kur ozdo-, kurek ozdobnych. No i tak to się prezentuje. Ja wam oczywiście dziękuję za obejrzenie odcinka. E, trzymajcie się i do następnego. Siema!